Dzień dobry, drodzy Państwo. Zaczynamy kolejną obiecaną lekcję. Siadamy prosto, nogi neutralnie na szerokość bioderek, paluszki u stóp na zewnątrz, klatka do przodu, łopatki ściągnięte. Przypominam, kręgosłup jest jak stożek monet, jeden przy drugim i staramy się tych monet nie rozsypać. Barki ściągam, klatka dumna do siebie, rączki w górę i zaczynamy wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Jeszcze 3, wydech, 2, wydech i ostatni wydech. Pogłębiamy ćwiczenie. Wdech, chowam się, wydech. Wdech, otwieram klatkę, wydech, chowam się. Wdech, otwieram, wydech, chowam się. Jeszcze 3, 2 i ostatni wdech, wydech. Wracam do centrum, barki ściągnięte, brzuch napięty, pamiętamy, pępek do kręgosłupa. Łokcie na wysokość bioder. Zaczynam z pozycji złączonych rąk. Wdech ze skrętem i otwarciem z ręką. Wydech, środek. Druga ręka, wdech ze skrętem, głowa podąża za ręką. Wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze po dwa na stronę. 2. I wydech. I ostatni. Dobrze. Głęboki wdech, wysoko się wyciągam i do tyłu robimy nasz przerywnik. Góra, wdech, wyciągam się do sufitu, mocno ściągam barki do tyłu z wydechem. Ostatni raz wdech, wytrzymuję w górze i z wydechem w tył. Super. Przesuwamy się bardziej do środka. Po uruchomieniu klatki piersiowej przechodzimy do bioder i nóg. Przypominam, plecy proste, brzuch napięty, pośladki na krześle. Wysuwam mięsko do tyłu, siedzę na kosteczkach, łapię się za krzesło pod spodem, pracuję jedna noga. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni, druga noga. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Dwie nóżki naraz, trudniejsze ćwiczenie, mięśnie brzucha. Wdech, wydech. Podnoszę nogi, to jest trudniejsza wersja. Wydech, w łatwiejszej sunę po ziemi. Jeszcze 3, 2, 1. I ostatnie ćwiczenie, pozycja wojownika. Jedna nóżka bokiem, druga do tyłu. Staram się mieć jedną linię. Ta sama ręka co noga do przodu, ta ręka co z tyłu, ta sama noga z tyłu. Patrzę się przed siebie. Wdech i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech. Ręce idą w dół, łapię się za krzesło, pozycja centrum, zmieniam stronę. Jedna noga z przodu, ugięta na ziemi, druga z tyłu, ta sama ręka co noga do przodu, ta sama ręka do tyłu co noga, patrzę przed siebie. Wdech i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech. Ręce na krzesło, wracam do centrum, na zakończenie 3 wdechy. Przypominam o pośladkach, o kolanach i stopach. Wdech, wydech, ściągam barki. Wdech i wydech. I ostatni, najgłębszy, najdłuższy, wytrzymaj. I wydech. I dziękuję Państwu bardzo.